Cześć, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Marta, Papierowe Agrafki. Zapraszam Was na kolejny tutorial, tym razem będzie to urodzinowa kartka w czerwieni. Dziś pracować będziemy z kolekcją Vintage Garden, z bazą DL Gold Box. Przyda nam się również sizal, tekturki, kwiaty ja mam tutaj wykonane z foamiranu, z wykrojników Fiori. Użyjemy sobie również sznureczka, takich dodatków wyciętych z wykrojnika oraz oczywiście elementów wyciętych z kolekcji. Na początek oczywiście zaczniemy od oklejenia bazy. Ja już tutaj mam docięte papiery. Na tą pierwszą warstwę wybrałam sobie czerwony arkusz. On jest taki dość ciemny, dlatego stwierdziłam, że fajnie nada się na tą pierwszą warstwę, podbije nam to, co będzie dalej znajdowało się na kartce. I ten fragment mam przycięty na wymiar 9,7 na 20,8 cm. Tu ogólnie miał być projekt wykonany w czerwieni, jest to projekt robiony na zamówienie, a stwierdziłam, że fajnie będzie wykonać właśnie też przy okazji tutorial. Dlatego tutaj jest tej czerwieni sporo. Ale ponieważ nie chciałam, żeby wszystko było tylko czerwone, dlatego ta kolejna warstwa wierzchnia będzie w takiej fajnej, delikatnej zieleni, która fajnie skontrastuje nam z tą czerwienią, która tutaj ma być głównym motywem na naszej kartce. Natomiast dzięki temu, że jest ta delikatna zieleń, czerwień nie będzie tutaj taka przytłaczająca. No i tutaj oczywiście tą warstwę przyklejam sobie na dystansie. Ta warstwa składa się z dwóch elementów, czyli tej białej takiej podkładki jakby i tej już głównej zielonej warstwy. I tutaj jeszcze podam Wam wymiary tych kawałków. To jest 8,5 na 19,5 ta warstwa biała i później ta zielona 8,3 na 19,3 cm. Jak już mam sklejone warstwy, to przechodzę do dalszego ozdabiania. Tutaj wybrałam sobie taką dość dużą tekturkę. Ja już do niej tak wiecie, przykładam się od jakiegoś czasu, ale jakoś nie umiałam Nie miałam na nią dokładnie pomysłu, wydawała mi się zawsze zbyt duża na kartkę DL, na kwadratową była za długa, natomiast na DL jakoś wydawała mi się za szeroka. No ale jednak okazało się, że no, myliłam się i w sumie bardzo fajnie tutaj mi przypasowała, szczególnie do tej kolekcji. To jest tekturka warstwowa od wycinanki. I tutaj od spodu podkleiłam sobie, jak widzicie, docięłam fragment z arkusza z takimi kwiatami. Nie chciałam, żeby tam była taka dziura, ponieważ na wierzchu będzie jeszcze cyferka, też nie chciałam, żeby mi się te tekturki zlały. Tutaj w ogóle postanowiłam, że będą one w kolorze naturalnym, żeby tak z tą czerwienią skontrastowały. Za dużo białego jakoś, nie wiem, nie pasowało mi to. Pasowała mi tutaj po prostu naturalna tekturka, dlatego też nic z nimi więcej nie robiłam. Poza tym, że tą rameczkę podkleiłam sobie właśnie papierem. No i mniej więcej przymierzam. Tą ramkę podklejam sobie również na dystansie. Używam tutaj do dystansowania kółeczek z Craft Corner tekturowych, moich ulubionych, już je doskonale pewnie znacie. I dystansuję to na wysokość jednego takiego kółeczka, także też niezbyt wysoko. Te kwiaty, które mam przygotowane, one są dość duże, także żeby mi tutaj później też zbyt wysoko całość nie poszła, bo musi się zmieścić oczywiście w pudełeczku. No i teraz jak mam już przyklejoną ramkę, to będę przechodzić do układania mniej więcej już kompozycji. Tu odcinam sobie jeszcze druciki z kwiatów. Kwiaty są wykonane z czerwonego foamiranu, z wykrojnika róża od Fiori. Natomiast te dodatkowe, malutkie są wykonane z wykrojnika hortensji, również od Fiori. Wybrałam tam jeden z najmniejszych wykrojników. To mają być takie po prostu tak zwane zapchaj dziurki tutaj w całej kompozycji. Decyzja padła na to, że kompozycja będzie ułożona po dwóch stronach kartki, po prawej i po lewej stronie ramki, a mniej więcej po środku umieszczę sobie cyferkę. No i tutaj wiadomo, u mnie sizal, szczególnie tutaj do tej kolekcji też mi on bardzo pasuje, dlatego w miejscach, gdzie będą przyklejone kwiaty, podklejam najpierw sizal i na nim będę budować dalszą kompozycję. Tutaj z lewej strony umieszczę sobie jeszcze sznureczek naturalny w takim kolorze właśnie brązowym, naturalnym. No i przyklejam od razu kwiaty, żeby już mieć taką wyjściową tutaj kompozycję, powiedzmy, żeby móc już teraz na spokojnie dalej sobie ozdabiać.
Tutaj fajnie by też wyglądał na przykład czerwony gnieciuszek. No niestety zagapiłam się i nie zamówiłam ostatnio, także czerwonego koloru mi brakło. Ale sznureczek też fajnie tutaj się sprawdził. Natomiast też sobie później pomyślałam, że gnieciuch mógłby być tutaj troszkę zbyt mocny i jednak z tymi dużymi kwiatami mogłoby to być zbyt, wiecie, zbyt dużo mogłoby być wszystkiego. Teraz jak już mam przyklejone kwiaty, no to uzupełniam sobie kompozycję listeczkami. Tutaj jak widzicie od spodu jeszcze podkleiłam sobie te białe elementy wycięte z wykrojnika. One troszkę mi tutaj też podbiły kolor dzięki tej bieli, a też delikatnie wyciągnęły mi tą kompozycję w dół. Tutaj od razu przykładam sobie mniej więcej też tą cyferkę, żeby wiedzieć, jak umieścić listki w tej górnej części kartki. I tutaj jeszcze na początku Wam nie pokazałam, bo na to wpadłam już w trakcie pracy. Przyda nam się też za chwilkę kawałek foliki, takiej jak do shakerów, żeby podkleić tą cyfrę, żeby podnieść ją troszkę w górę. Miałam na początku troszkę inny zamysł tutaj, ale jak wiadomo w trakcie pracy, w trakcie klejenia już całości zawsze coś tam jeszcze inaczej wyjdzie niż planujemy. Tym bardziej jeśli właśnie pracujemy z takimi kwiatami. Nie zawsze one się układają dokładnie tak, jak sobie to wyobrażamy. Dlatego też no, czasem wychodzi na to, że jednak musimy jeszcze użyć jakiejś dodatkowej rzeczy, tak, w trakcie pracy. Tutaj, jak widzicie, dokładam sobie jeszcze te drobne kwiatuszki, tak żeby coś więcej się działo. One też tutaj wypełnią i fajnie uzupełnią tą kompozycję. Oczywiście listeczki. Tutaj jeszcze sobie dodam te wycięte z wykrojnika zwisy, czy nie wiem jak to nazwać, ja na to mówię po prostu dziabongi. <laughs> Także jak będę używać takiego określenia, no to mam nadzieję, że już będziecie wiedzieć mniej więcej jakiego typu elementy mam na myśli. Właśnie takie podłużne, wycięte z wykrojnika, właściwie nie wiadomo co, to dla mnie są dziabongi. Bardzo lubię takie elementy, one fajnie właśnie uzupełniają kompozycję i też nimi możemy fajnie, delikatnie tą kompozycję przeciągnąć sobie w dół czy też w górę.
Ewentualnie w sumie myślę, że w bok przy poziomej kompozycji też by można, chociaż tego sposobu jeszcze nie próbowałam. Ok, i tutaj wracamy do tej naszej cyferki. Tak jak mówiłam, tutaj jeszcze sięgam właśnie szybciutko po kawałek foliki. Podkleimy tą cyferkę. Ta folia troszkę węższa i troszkę krótsza niż cyferka. Chodzi tylko o to, żeby tą cyfrę troszkę ustabilizować, chociaż ona jest taka w miarę, wiecie, sztywna, bo jest dość gruba, nie jest taka cienka ta czcionka, więc ona by się trzymała. Ale żeby tutaj swobodnie móc podkleić ją troszkę w powietrzu. Ja ją tutaj oprę delikatnie klejem na gorąco podkleiłam i oprę ją o płatki tego kwiatka z prawej strony, a po lewej na listku. Tutaj musiałam sobie troszkę tą kartkę podnieść, żeby nie wkładać Wam głowy pod kamerę i żeby to prosto przykleić. Dzięki temu, że jest ta folika, ta cyfra jest uniesiona i całość jest bardziej przestrzenna, tym bardziej, że te kwiaty są dość spore i gdybym tą cyfrę przykleiła po prostu na płasko, no to taka dziura by tam była, nie? A tutaj mamy przynajmniej to fajnie mniej więcej zrównoważone. Tutaj troszkę od tej foliki odbija się światło, ale ostatecznie jej tak nie widać, ona się tak nie rzuca w oczy. Tutaj po prostu mam lampę i to dlatego jest mocniej widoczne. No i tutaj stwierdziłam, że moja kompozycja jest już gotowa. Na dole jeszcze będzie umieszczony później napis z personalizacją. Tutaj jeszcze tylko pomyślałam, że fajnie będzie dodać motylka i biedroneczkę, które znajdują się w tej kolekcji. Także tutaj jeszcze przy kwiatach właśnie dodam tylko te dwa elementy. Będzie motylek wycięty z okładki i biedroneczka po przeciwnej stronie na płatku kwiata. I tutaj jeszcze jeden element, którego na początku filmu Wam nie pokazałam, ale też wpadłam na to dopiero w trakcie tworzenia. Czerwone perełeczki, to jest taki zestaw z półperełkami, z kamyczkami takimi właściwie z Actiona i ja mam trzy takie zestawy w różnych kolorach. Bardzo fajnie sprawdzają się do kartek. No i po przyklejeniu tych perełek został tylko napis, ale to sobie już później poza kamerą dokleję. Tak prezentuje się nasza gotowa karteczka. Mam nadzieję, że projekt Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce w następnym tutorialu.